Lapbook na temat Unii Lubelskiej. Unia Lubelska została zawarta w 1569 roku. Tutaj mamy sam akt. W środku mamy informację tak na temat króla Polski Zygmunta II Augusta, urodzony 1 sierpnia 1520 roku w Krakowie. Zmarł 7 lipca 1572 roku. Syn Zygmunta I Starego i Bony Sforzy. Ostatni męski przedstawiciel dynastii Jagiellonów. Tutaj mamy pieczęć Zygmunta Augusta z 1553 roku oraz przyczyny Unii Lubelskiej. Dążenie do ścisłego połączenia Polski i Litwy, zagrożenie ze strony sąsiednich państw, brak męskiego następcy tronu w Polsce. Tutaj mamy przebieg. W celu ściślejszego powiązania Polski i Litwy w 1569 roku zwołano do Lublina Sejm Walny. Obrady były burzliwe. Część litewskich magnatów opuściła Lublin. Król jako dziedziczny władca Wielkiego Księstwa Litewskiego podjął wówczas decyzję o włączeniu do Polski podlegających Litwie ziem: Podlasia, Wołynia i Ukrainy. Ostatecznie 1 lipca 1569 roku podpisano w Lublinie uroczysty akt zwany dziś Unią Lubelską. <clears throat> Skutki. Powstanie Rzeczypospolitej Obojga Narodów, wspólnie dla Polski i Litwy władca, parlament, polityka zagraniczna i moneta. Włączenie do Polski Wołynia, Podlasia i Ukrainy. Tutaj mamy herb Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Przedstawiał polskiego orła oraz pogoń, czyli herb Wielkiego Księstwa Litewskiego. Tutaj mamy akt Unii Lubelskiej. Akt Unii Lubelskiej został potwierdzony 78 pieczęciami. Znajdują się na nich herby możnych, którzy byli świadkami tego wydarzenia. Tutaj mamy obraz namalowany przez Jana Matejkę. Możemy go potraktować jako quiz lub zagadki. Na koniec tutaj mam źródła informacji, z których czerpałem wiadomości. To już koniec.